Jan Brzechwa, Kłamczucha Czyta Patrycja Kaczmarczyk Komnata bajek Proszę pana, proszę pana, Zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra Bronka Zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na buku I powtarza kuku, kuku. Pomyśl tylko, co ty pleciesz? To zwyczajne kłamstwo przecież Proszę pana, proszę pana Rzecz się stała niesłychana Zamiast deszczu u sąsiada Dziś padała oranżada I w dodatku całkiem sucha Fe, nieładnie, fe, kłamczucha To nie wszystko proszę pana U Stryjenki, wczoraj z rana Aby cadło z pieca spadło Całą pieczeń z rondla zjadło a tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie. To dopiero jest kłamczucha. Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy? daje słowo. Sprowadzono straż ogniową. Przecedzono wodę sitem. A co ryb złowiono przy tym? Fe, nieładnie. Tuż tak kłamie, zaraz się poskarżę mamie.